Hejka! Ja jestem Gosia i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat przebiegu moich praktyk na pierwszym roku psychologii, na pierwszym roku studiowania psychologii. Co jakiś czas na YouTubie wspominałam Wam coś o tym temacie, trochę więcej na TikToku, na którego Was serdecznie zapraszam. I po aktywności właśnie na tamtej aplikacji widzę, że ten temat Was interesuje, więc postanowiłam nagrać taki dłuższy format tutaj na kanał i opowiem, jak to wyglądało w moim przypadku. Osoby, które się uczą, studiują, może zastanawiają się, że dlaczego już nagrywam te podsumowania, jak dopiero mija pierwszy semestr. Ogólnie te praktyki były do odbycia na cały rok, ale ja zrobiłam je w pierwszy semestr, więc po prostu mam już koniec i mogę Wam teraz o tym opowiedzieć. Także jeśli jesteście ciekawi, no to trochę sobie pogadamy, weźcie sobie coś do picia, do jedzenia i zapraszam. Tak jak już powiedziałam, studiuję psychologię, jestem na pierwszym roku i na każdy rok moich studiów przypada 240 godzin praktyk do wyrobienia. Zdziwiłam się, że wchodzi to już od pierwszego roku, spodziewałam się tego dopiero na drugim, trzecim roku. Są to studia licencjackie, jednak ja później będę chciała jeszcze robić te 2 lata magisterki. Oprócz praktyk wiadomo, mam naukę, mam zaliczenia, ale jeśli chodzi o pierwszy semestr, to właśnie wszystko już zaliczyłam, te praktyki skończyłam. Tak jak wspomniałam wcześniej, są one do wyrobienia na cały rok. Ja zrobiłam je akurat w pierwszym semestrze. W sumie im szybciej, tym lepiej. I już Wam wszystko opowiadam, jak to wyglądało, jak znalazłam te praktyki i co na nich robiłam. Ja osobiście odbywałam je w szkole podstawowej. Jest to jedna z kilku placówek, w których można odbywać takie praktyki, jeśli chodzi oczywiście o psychologię. Moja uczelnia dała listę z rozpiską takich miejsc, w których mogą zostać odbyte te praktyki. No i właśnie między innymi była tam szkoła podstawowa, ale wyszczególnione jest to, że musi być tam psycholog szkolny, bo w niektórych szkołach są na przykład tylko pedagodzy. W tej, do której ja poszłam, akurat był psycholog i właśnie on był moim opiekunem praktyk. Właściwie nie on, tylko ona, bo to była pani psycholog szkolna. Oprócz tego na tej liście były jeszcze placówki takie jak przedszkola, szpital, prywatne gabinety, ośrodki, poradnie. Ja akurat wybrałam szkołę podstawową, bo lubię pracę z dziećmi. Na co dzień zajmuję się udzielaniem korepetycji, więc na co dzień mam kontakt z dziećmi. Plus będę musiała dokonać niedługo wyboru, jaką wybieram specjalizację i między innymi chciałabym wybrać psychologię dzieci i młodzieży. Dlatego szkoła była idealnym miejscem na odbycie praktyk i takie zapoznanie się z tym wszystkim, jak to tam działa. Tak jak przed chwilą powiedziałam, opiekunem moich praktyk była psycholog szkolna. Taki opiekun jest potrzebny do obserwacji przebiegu waszych praktyk i do tego, aby później wypełnić potrzebne dokumenty pod koniec już tych praktyk, bo w trakcie praktyk sama uzupełniałam taki dziennik. Każdego dnia musiałam opisywać, co robię, ile spędziłam w szkole, czego się nauczyłam danego dnia, także codziennie musiałam rozpisywać coś takiego, a opiekun praktyk dopiero pod koniec robi podsumowanie przebiegu waszej pracy. Takie dokumenty są do pobrania na stronie uczelni, między innymi jest tam o waszych wadach, zaletach, o waszych obowiązkach, które spełnialiście podczas przebiegu tych praktyk, czego się nauczyliście i to, na ile was ocenia. Wszystkie te dokumenty, łącznie z dziennikiem praktyk, które sama uzupełniałam, muszą zostać oczywiście przyjęte, zaakceptowane, czy wszystko jest tak, jak powinno. Aktualnie jestem w procesie tego. Jeśli chodzi o sam przebieg tego, ile spędzałam w szkole, był to naprawdę luźny temat. Sama wybierałam dni, w których przychodzę i ile tam spędzę.
Także to wszystko było do dogadania się. Psycholog szkolna nie była również obecna w każdy dzień w szkole, więc gdy jej nie było, miałam również inne zajęcia, do których teraz przejdziemy. To chyba najciekawsze, co robiłam na tych praktykach, jak one wyglądały. Przede wszystkim przeprowadzałam obserwacje podczas zajęć indywidualnych psycholog szkolnej z dzieciakami. Była też możliwość przeprowadzania takich obserwacji podczas spotkań z rodzicami takich dzieci. Oczywiście wszystko za zgodą tych osób. Zarówno dzieci, jak i ich rodzice musieli potwierdzić, że mogę być przy takich rozmowach, ponieważ podczas takich zajęć są poruszane różne wrażliwe tematy, ale nigdy nie spotkałam się z odmową, zawsze mogłam być obecna. Oczywiście obowiązuje mnie tajemnica tego, co było poruszane na takich spotkaniach, na takich zajęciach. Częstszym tematem poruszanym na takich zajęciach były emocje, bieżące tematy, czyli na przykład dany uczeń miał jakiś problem, czy to z nauczycielem, czy to z kolegami z klasy lub jakiś rodzinny problem. Mógł się z nami tym podzielić. Bardzo często formą wyrażania emocji było rysowanie. Za pomocą rysunków dzieci mogły przedstawiać to, co kojarzy im się z daną sytuacją, mogły rysować to, co odczuwają w danej chwili lub kiedyś odczuwały i jak to na nich wpływało. Oprócz tego czytanie różnych książek, gry, zabawy. To akurat było moje ulubione. Bardzo często graliśmy w Dobble, w Uno, Państwa Miasta, Jenga, Tabu. Także moje wewnętrzne dziecko było usatysfakcjonowane. No i te dzieciaki naprawdę były przekochane. Im więcej czasu te dzieciaki spędzały w moim towarzystwie, tym bardziej zżywały się ze mną. Przez co gdy było coraz bliżej końca praktyk, no to ubolewały, że muszę odejść. Nie ukrywam, że ja też, było mi bardzo przykro z tego powodu, bo naprawdę trafiłam na same fajne dzieciaki. Dostawałam od nich różne rysunki, różne takie małe prezenty, pełno pytań, czy zostanę również tym psychologiem szkolnym u nich w szkole, kiedy znowu mnie zobaczą. Część z nich zainteresowała się również moją twórczością tutaj i na TikToku i zaobserwowała mnie. <laughs> Także jest mi bardzo miło, pozdrawiam takie osoby. W późniejszym etapie, gdy już obyłam się z tym, jak wyglądają takie zajęcia u psycholog szkolnej, sama mogłam przeprowadzać takie zajęcia pod jej okiem. Przygotowywałam różne materiały i dzięki temu sprawdzałam sama siebie, jak mi z tym idzie. Ale ja bardzo lubię pracę z drugim człowiekiem, także była to dla mnie naprawdę przyjemność i coś fajnego. Tak samo z zajęciami rewalidacyjnymi, które współprowadziłam z osobami, które mają do tego uprawnienia, z takimi nauczycielami, którzy mają uprawnienia do tego. Zajęcia rewalidacyjne są skierowane dla osób z różnymi dysfunkcjami społecznymi. Ja brałam udział w rewalidacjach z dzieciakami z zespołem Aspergera. Takie dzieci najczęściej mają problem właśnie z przekazywaniem swoich emocji, mają problem z porozumiewaniem się w grupie, czasami mają jakieś zaburzenia ruchowe, dlatego na zajęciach rewalidacyjnych skupia się na pracy nad tymi rzeczami. Wspomagałam również dzieci z zespołem Aspergera podczas ich lekcji, podczas ich przerw, jako taki nauczyciel wspomagający, którym oczywiście nie mogę się nazwać, ale mniej więcej tak to wyglądało. Po prostu siedziałam przy danym dziecku, pomagałam mu zrozumieć dany temat, pomagałam mu nadążyć z pisaniem, tłumaczyłam, jeśli była taka potrzeba i spędzałam z nim czas podczas przerw. I właśnie z dwójką takich dzieciaków mega się zżyłam, dlatego też śmiało mogę powiedzieć, że będę za nimi tęsknić i za pracą z nimi. I właśnie między innymi dlatego nawet nie odczułam tego, że to było coś takiego, wiecie, związanego z pracą, związanego z nauką, ze studiami, bo to sprawiało mi naprawdę przyjemność, to, że tam mogłam być. Oczywiście poza praktykami dalej mam naukę, dopiero pierwszy semestr za mną, ale zdałam już wszystkie 9 zaliczeń. W tym pierwszym semestrze miałam m.in. takie przedmioty jak oczywiście język obcy, czyli w moim przypadku język angielski, psychologia społeczna, osobowości, różnic indywidualnych, różne biomechanizmy. W drugim semestrze dojdą nowe przedmioty, a jeśli chodzi o wykłady, o ćwiczenia, to mam po prostu kilka zjazdów w semestrze weekendowych we Wrocławiu, bo ja akurat te studia odbywam w formie zaocznej. Dlatego między innymi tak szybko uwinęłam się z tymi praktykami. Podczas trwania praktyk w szkole nagrywałam Wam również daily vlogi, tak na co dzień, jak to wygląda. Wszystko macie na moim TikToku, więc jeszcze raz serdecznie zapraszam. Tam też właśnie często poruszam temat studiów i ogólnie na TikToku jestem codziennie aktywna, macie tam moje codzienne życie, ogólnie content lifestyle'owy, dlatego jeśli chcecie mnie jeszcze lepiej poznać, to bardzo serdecznie tam zapraszam. Na pewno nagramy sobie też takie podsumowanie całego pierwszego roku, jak wyglądało właśnie studiowanie tej psychologii, ale to dopiero za jakiś czas, za parę miesięcy. Ale jak na razie jestem bardzo zadowolona z wyboru moich studiów i czuję, że się w tym wszystkim odnajduję. Z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Znajdziecie tutaj dużo takich pogadankowych tematów. Ja bardzo lubię tak do Was sobie pogadać. Oprócz tego znajdziecie tutaj daily vlogi, weekly vlogi, content związany z podróżowaniem. Także będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej i pomożecie mi w rozwoju tego kanału. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się co tydzień, jak zawsze w czwartek o 16:00. Dlatego trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach na moim kanale.